Witam wszystkich, z tej strony Steel. To będzie bardzo krótki odcinek, bo pokażę on tylko, jak zdobyć naszego Eevee i go wyewoluować w taką formę, jaką ja chcę. Więc Bill ma swój domek w mieście Goldenrod. Eevee, jakby tu... To jest on, czyli niech to będzie lisek. W takim wypadku, aby go wyewoluować, jak mówiłem wcześniej, zakupiłem Grass Mail, który mi się przyda. Zaraz go sobie znajdę. Jest. Jest. Co ja robię? Give. Trzeba go dać. Trzeba dać ten tutaj Grass Mail. Wiadomo, naszemu, w moim przypadku liskowi, i czekać, aż wyewoluuje, czyli wbić nim jeden poziom. Zaraz, nie wiem, pokażę może. Będzie krótki odcinek, pewnie ze 2-3 minuty. A no sorry, on raczej sobie rady nie da, więc w takim wypadku myślę, że kolega Zaciesz mu pomoże. To był fart i tyle. Nienawidzę hipnozy. Abra. Tutaj raczej wiele nie zdziałamy. No niestety. No jeszcze jeden fight i powinienem wyewoluować. Ratata możemy spróbować, raczej nie wyjdzie, ale czemu? Czemu nie? No czemu nie? Aj, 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 aj. Myślę, że jednak wrócimy do starego <laughs> sposobu ekspienia. Focus Energy, tak? Myślę, że Crunch załatwi sprawę.
No dobra, lisek ma szósty poziom. I to było chyba na tyle, tak, lisek ewoluuje. W tym haku on ewoluuje w ten sposób, dlatego można dostać bardzo fajnego Pokemona w bardzo łatwy sposób, aczkolwiek no ma szósty poziom dopiero. Czeka mnie dużo ekspienia, no ale trudno. W każdym wypadku to było, w każdym razie to było na tyle, dzięki za